Przechodzę <laughs> do czwórki. Powiem wam, moi drodzy, co się stało. Kamera odmówiła mi posłuszeństwo i nagrywałam się <clears throat> bez nagrywania. Czyli nawijałam bez nagrywania i przechodzimy do czwórki. Dla czwórki mam wszystkie karty odłożone, do trójki się będę musiała cofać i przypomnieć sobie, co tam tak de facto było. Albo jeszcze raz wyciągnąć karty, nie wiem. Dobra. Przy czwórce skapłam się, jak już chciałam wyłączyć, że nagrywanie jest wstrzymane na pauzie i nie jest włączone. Nie wiem, dlaczego tak się stało. No nic. Dobra. <laughs> Będę to wrzucała po prostu osobno te filmiki. I teraz tak. Czwórka, czyli eliksir życia. Samo czytanie jest bardzo dobre. To macie protekcję sił wyższych tutaj. To jest tak i tak. Energię wejściową macie w rycerzu kielichów. On przynosi dobre wiadomości, on przynosi taki optymizm, pracę ze słowem również. Bardziej bym powiedziała, że również oprócz tych dobrych wiadomości, które mogą przyjść, możecie zmierzyć się z własnymi emocjami dotyczącymi pracy. Jeżeli szukacie pracy, jak najbardziej znajdziecie, bo jest karta siły, karta mocy, czyli pokonywania problemów, odnajdywania w sobie siły, w sobie mocy, ruszenia się z miejsca tak naprawdę. Jeżeli szukacie, to tak powiedziałam, to będzie praca na pewno. Energia wyjściowa jest w kapłance, czyli tutaj mamy zaufanie, zaufajcie w to, co ma przyjść, bo idą dobre rzeczy, nie sabotujcie siebie, nie zamartwiajcie się. Mamy asa kielichów. To czytanie będzie troszeczkę krótsze, ponieważ ja już mam wszystko wyciągnięte, więc Wam będę opowiadała po raz drugi, co tak naprawdę tutaj widzę. To są nowe możliwości tutaj przy Was. Co Was będzie wspierało? Odejście od jakichś starych schematów lub wzorców, lub odejście od pracy, która Was gdzieś tam nie satysfakcjonowała. Mamy czwórkę mieczy też jako taki oddech od problemów pracy lub przerwa w pracy, ale to Wam będzie sprzyjało. To może być przerwa pracy, to może być jakiś urlop lub zastanawianie się, co dalej. Jeszcze mi wiercą <laughs> teraz. To już jest w ogóle...
Wspaniałe czytanie widzę, ale pozytywne to najważniejsze, co Was będzie blokowało. Samotność, czyli uciekanie w samotność, uciekanie od ludzi, a ktoś Wam może pomóc na przykład. Co Wam jeszcze będzie blokowało? Czwórka pentakli, czyli albo za bardzo będziecie się skupiać na sprawach materialnych, bytowych, za bardzo będziecie chcieli na przykład coś zachować na siłę, albo też chować się po kątach w domu, bo też jest takie chowanie się po kątach w domu, tutaj ta samotność nam się pojawia, czyli nie siedźcie, moi drodzy, w domu, wyjdźcie do ludzi, do świata, tam znajdziecie pracę. Jeszcze mamy tutaj rycerza buław, który mówi o tym, że żebyście działali, może też mówić o wyjeździe za pracą, żebyście dynamicznie szli do przodu i żebyście trzymali się swoich planów, bo rycerz buław ma słomiany zapał, więc jeżeli podejmiecie jakąś decyzję, to po prostu trwajcie przy tym. Mamy jeszcze tego rycerza kielichów. On mówi o tym, o czym on jeszcze Wam mówi. O inspiracji, że możecie dostać jakiejś inspiracji, która Was gdzieś tam popchnie do działania, do jakiegoś nowego pomysłu, bo to też może tutaj do Was przyjść. Pokażę Wam jeszcze, co tutaj dalej Was czeka, bo wyciągnęłam sobie kartę energii i z kart energii tak naprawdę najwięcej mi się tutaj pokazało, gdzie Wam wcześniej mówiłam, że nowe możliwości, nowa praca jak najbardziej, ale też pokonywanie problemów obecnej pracy. Mamy kartę eliksiru życia, czyli jakieś uleczenie, jakieś spełnienie tutaj, czerpanie korzyści przyjdzie do Was. Jest ta protekcja, czyli ochrona. Karty energii pokazały mi tak. Już Wam tutaj po kolei pokażę dokładnie, co mi pokazało. Pierwsza karta, która mi wyszła, to jest mężczyzna trzymający monetę. Czyli jest na pracę, jest na finanse, dobre coś. Później mamy mężczyzna, który jest po prostu niezdecydowany, czyli może być mnogość możliwości, bo następna karta wyszła mi, mnogość możliwości, niezdecydowanie. Ale to, co Wam powiedziałam, obierzcie jeden kierunek i w nim trwajcie. Nie trwajcie w tych możliwościach, niezdecydowaniu, bo to Wam nic dobrego nie przyniesie na przyszłość. Mamy tą kartę i to jest przyciąganie pracy. To jest takie zadowolenie z pracy, wdzięczność za to, co macie. To jest też wdzięczność za to, co macie, ale wy będziecie przyciągać do siebie, moi drodzy, pracę. Kontrakt, umowa. Tak mi się tutaj pokazuje. I na samym końcu kobieta trzymająca monetę. Czyli i pieniądze, i praca będzie dla Was.
Pierwsza i ostatnia karta i wyszła mi para i jeszcze dociągnęłam tą jedną kartę tutaj i tak mi wyszło, że w waszej pracy możecie spotkać kogoś, z kim stworzycie związek. Też tak może być, bo jest mężczyzna trzymający serce, więc gdzieś tam miłość tu się też mi pojawiła, ale nie dla każdego. Dla tych, co szukają pracy, będzie praca. Dla tych, co mają jakieś problemy w pracy, pokonają problemy. Ci, co czekają na jakieś umowy, kontrakty, tak jak najbardziej przyjdzie to. Może być też zmiana stanowiska, może być coś lepszego w pracy, również też może być. Mamy kartę błogosławieństwa, jeszcze to już jest inna wyrocznia, i kartę spokoju. Czyli jeżeli <laughs> była ta niepewność, niepokój, to przyjdzie ten spokój i przyjdzie jakieś wydarzenie, takie spełnienie wasze, gdzie poczujecie się, no wow, przyszło to w końcu, bo mamy na samym końcu opiekunkę marzeń, czyli jakieś wasze marzenie w sprawie pracy przyjdzie, ono się spełni. Może nie zawsze w taki sposób, jaki chcieliście, ale z czasem zrozumiecie, że to było dla waszego najwyższego dobra, te spełnienie wasze. Więc co do pracy jest świetne czytanie. Bardzo szybko to przeczytałam, za pierwszym razem trwało to 2-3 razy dłużej, ale przynajmniej szybciej wiecie, że w pracy macie świetne perspektywy, nowe możliwości rozwoju, tylko wystarczy się na to otworzyć i naprawdę będzie dobrze. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.